Te spotkania środowe, te nagrania to taka okazja, zaproszenie do modlitwy Słowem Bożym, do tego, by poznawać kolejne postaci Starego i Nowego Testamentu, te znane i te zupełnie nieznane, po to, by w tych osobach też zobaczyć siebie i na podstawie tych tekstów biblijnych też sięgnąć do, do swojego wnętrza, przyjrzeć się trochę sobie i dojść do takiej osobistej modlitwy Słowem Bożym, do takiego spotkania sam na sam z Bogiem w tym Słowie. Bo na tym moim kanale pojawia się dużo informacji, różnych wykładów, ale też Słowo Boże nie może być tylko traktowane jako ciekawy materiał do badań, to musi być też osobista modlitwa. Słowo Boże to, to wezwanie do modlitwy. Dlatego dzisiaj zachęcam, zapraszam do tego, by otworzyć Pismo Święte, by otworzyć Księgę Daniela. Zapraszam Was do spotkania z postacią Zuzanny. Postać może trochę bardziej znana, ale też myślę, że jej historia jest, jest, jest bardzo oryginalna i piękna. Przepraszam za to, że troszkę taki głos jeszcze mam niezbyt dobry, ale jak już wspominałem w nagraniach wcześniejszych, przeżywam COVID i, i może po szczepionce nie jest tragicznie, jeśli chodzi o gorączkę czy jakieś inne symptomy, ale głos rzeczywiście i gardło wysiada. Więc zapraszam do modlitwy. Otwórzmy trzynasty rozdział Księgi Daniela. Znajdźmy taką przestrzeń do tego, by, by razem modlić się. Poprośmy Ducha Świętego o to, by prowadził nas w tym Słowie, byśmy w tym Słowie odkrywali Jego piękno i Jego obecność w naszym życiu. Po tej modlitwie warto przeczytać tekst i potem przeczytać go jeszcze raz, w tym tekście szukając pewnych sugestii do modlitwy. Jeżeli pojawiają się jakieś konkretne pytania, czy w tym tekście czytając coś mnie zainspiruje, czy zastanowi, warto się zatrzymać, podkreślić, zapisać tą myśl, żeby nie umknęła, żeby rzeczywiście przygotować sobie tak technicznie potem czas modlitwy. Też nie trzeba tego robić słuchając nagrania, może najpierw warto przesłuchać nagranie, a potem samemu dojść do, do modlitwy. Więc dobrze by było najpierw przeczytać, pomodlić się do Ducha Świętego, Jego światło, potem przeczytać ten tekst, a potem już zostać z nim sam na sam. Ja tylko kilka e, słów wprowadzenia do tego, co dzisiaj e, jest tematem.
Kiedy słyszymy tę opowieść o Zuzannie, to wygląda ona jak taka no, piękna bajka, opowieść bardzo taka pełna szczegółów, jest pięknie prowadzona narracja tej opowieści całej. Zuzanna jest, jest młoda, jest piękna, jest pełna wiary, pochodzi z narodu Izraela, więc jest pełna też wiary w Boga i wychodzi za mąż. Jej mężem jest Joakim, też człowiek bogaty, człowiek, który jest szanowany, który ma jakiś piękny pałac czy dom z ogrodem, z basenem. Zuzanna tam mieszka, ma kochającą rodzinę, ma przyjaciół, tego męża odwiedzają różni zacni ludzie. Ten dom Joakima jest także siedzibą sądu, tam odbywają się procesy sądowe, przesłuchania, więc być może to jakaś forma takiego no, domu jak urzędu miasta, takiego domu dla społeczności lokalnej, więc też by podkreślało to rangę Joakima i jego pozycję w tej, w tym społeczeństwie. Więc warto się przyja- przypatrzeć temu, w jaki sposób przedstawiona jest, jest Zuzanna. Ona ma te wszystkie cechy, które są tak ważne dla Bliskiego Wschodu u kobiety. Ma urodę, ma głęboką wiarę, ma dobrych ludzi, ma kochającą rodzinę przede wszystkim, ma bogatego męża. Wszystko w niej jest takie, tak jak powinno być. I tak może warto się też przyjrzeć sobie, jak ja dzisiaj wyglądam, co jest we mnie takiego, co, co jest dobre, co jest piękne, za co mogę Bogu dziękować, czego, czego, czego mi nie brakuje, w czym, w czym jestem dobry, jak dzisiaj wygląda to moje życie. I to jest taki stan, który może prowadzić do szczęścia, bo nasze wszystkie pragnienia, nasze tęsknoty jakoś są zaspokojone, mamy bogactwo, mamy wszystko ułożone, takie życie bardzo, bardzo szczęśliwe, powiedzmy, ale to też tak jest może czasem czas uśpienia, to znaczy tego, że nie zauważamy, że to niebezpieczeństwo może przyjść bardzo znienacka. W takim naszym świętym spokoju, w którym sobie żyjemy, czasem się dzieją tragedie, dzieją się takie momenty, w których zupełnie przestajemy być sobą i tracimy jakiś grunt pod nogami. I to tak było w życiu Zuzanny. To, co było źródłem jego, jej poczucia takiego spełnienia, radości, błogosławieństwa, to stało się też początkiem jej, jej nieszczęścia. Bo miała w sobie miłość męża, Joakima, ale także no, wzbudzała pożądanie.
Więc ona codziennie przechadzała się po ogrodzie i w tym czasie dwóch mężczyzn, dwóch sędziów przygląda się jej, pragnąc jej. Tekst nam powie, że to byli starcy, ale to chodzi bardziej o funkcję niż o wiek. To nie było tak, że dwóch staruszków latało po krzakach, by podglądać młodą dziewczynę, tylko dwóch ludzi bardzo mm, pełnych szacunku. Oni mają władzę, mają autorytet, są wybrani jako starszyzna, a więc jako ci przełożeni dla wspólnoty. To może tak jacyś radni miasta, czy właśnie sędziowie miasta. W każdym razie ktoś, kto jest szanowany, kto ma swoją pozycję i, i mają też jakieś relacje z, z mężem Zuzanny, bo, bo to gdzieś tworzą tą politykę miejską wspólnie. No do tego są mężczyznami, którzy, którzy mają jakąś przewagę także w tym świecie tak bardzo zdominowanym przez mężczyzn. Ich świadectwo jest jakoś bardziej poważane i oni robią coś, co jest, co jest no, tragedią człowieka, to znaczy mamy jakieś swoje żądze, swoje namiętności, które z reguły gdzieś ukrywamy, kamuflujemy, ale one prowadzą do naszych grzechów, do naszych największych nieczystości, słabości, pokus, którym ulegamy. No, tak też jest czasem z nami, że, że my, kiedy jesteśmy ogarnięci jakąś namiętnością, nie tylko w kontekście seksualnym, ale po prostu jakiejś pokusy, stajemy wobec pokusy, no to, to bardzo często idziemy za tym, to znaczy wy, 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 wybieramy to, co w konsekwencji przyniesie nam jakąś y, y, zło, co jakoś nas złamie, co przyniesie nam w sercu jakąś nienawiść, kłamstwo, kolejne grzechy, grzech, który zaczyna działać jak, jak efekt domina, to znaczy grzech przywołuje kolejne grzechy i gdzieś się zupełnie potrafimy zatracić w czymś, co tak na chłodno wydaje się nam bezsensowne, ale tak robią ci starcy, ci mężczyźni, czyli tracą rozum, są gotowi niszczyć siebie, niszczyć nawet największe jakieś świętości, wyznawane zasady, niszczyć drugiego człowieka, by osiągnąć swój, swój cel. A więc tutaj próbują to zrobić w ten sposób, by, by Zuzannę zgwałcić, by ją zdobyć. I tutaj, kiedy spojrzymy na to, oni stawiają wobec Zuzanny taki, taką pułapkę, to znaczy próbują ją, przyłapują ją, gdy się kąpie nago i, i mówią, no współżyj z nami, teraz daj nam się, oddaj nam się, jeśli tego nie zrobisz, to my cię oskarżymy, żeśmy cię widzieli, żeś była z kochankiem. Więc i tak jesteś bez wyjścia. Albo nam ulegniesz i złamiesz w ten sposób no prawo Boże, ale ocalisz swoją reputację u ludzi, Albo jeżeli nam odmówisz i zachowasz prawo Boże, to my cię zniszczymy. To my ci tak zepsujemy reputację, to sprawimy, że wszyscy na to, na, na ciebie będą patrzeć jakoś krzywo. I ona wybiera wierność Bogu, ale właśnie kosztem tego szacunku ludzi. I teraz oni, jest, ona jest bezbronna, natomiast wybiera tą drogę wierności Bogu i, i, i woła swoje służące, które mają jej, mają jej przyjść na pomoc, i, i o, a oni starcy oskarżają Zuzannę, że, że rzeczywiście cudzołożyła, że, że zgrzeszyła. I, I tutaj jest ciekawa sprawa, to znaczy w tym procesie, który się teraz rozpoczyna, Zuzanny nikt nie broni. Zuzanna zostaje całkowicie sama. A więc to ciekawe, dlatego że milczy jej cała rodzina, milczą jej przyjaciele, inni mieszkańcy domu, jej mąż. Nie ma nic słowa o tym, że, że mąż staje w jej obronie. Więc nawet mąż jej nie posłuchał. Być może mąż także uwierzył, że Zuzanna jest winna. Może tak być czasem, zobaczcie, że dzieją się sytuacje, w których my zupełnie tracimy grunt pod nogami, bo wybraliśmy Boga. Myślę, że tutaj warto zastanowić się, co tutaj takiego jest w moim życiu, czy może było, czy, czy może się wydarzy, takiego, że ja jestem wobec jednego wyboru. Albo jestem wierny Bogu, albo ocalam twarz wobec ludzi. Co dla mnie jest ważniejsze? Czy nie jest tak czasem, że ja rezygnuję z Bożego prawa, bo myślę sobie, a i tak pójdę do spowiedzi, czy jak coś to na spowiedzi to Bogu wyznam, ale ważniejsze dla mnie jest to, żeby ludzie na, na mnie dobrze patrzyli. Że jestem w stanie rezygnować z jakichś swoich wartości, z jakichś swoich zasad, ze swoich fundamentów, jestem w stanie je podkruszyć troszkę, żeby zachować między ludźmi swój status, swoją pozycję. To też jest czasem, no taka jest prawda o nas, czasem to wygląda obrzydliwie, ale tak rzeczywiście robimy. Kiedy rezygnujemy z bycia czystym wobec Boga, ale chcemy być tacy czyściutcy wobec drugiego człowieka i, i, i w relacjach z ludźmi. Bardzo i nam zależy na tym, jak na nas ludzie będą patrzeć, bo Pan Bóg, bo Pan Bóg właśnie tak nas, nam przebaczy i tak zawsze będziemy mogli wrócić. Czy mamy takie myślenie, czy nie? Jak to wygląda w naszym życiu? I druga sprawa, ona zostaje rzeczywiście całkowicie bezbronna i sama, nawet nie ma przy niej męża, nie ma rodziny, wszyscy milczą, nikt nie stoi w jej obronie. Natomiast tutaj Daniel, rozdział trzynasty, werset sześćdziesiąty, Bóg, jak tutaj jest, Bóg zawsze ocala tych, co pokładają w nim nadzieję. Czy to jest słowo, które jest słowem o mnie? Czy ja mam taką, takie poczucie, że, że jeśli jestem z Bogiem, jeśli pokazuję wierność Bogu, to Bóg zawsze stanie w mojej obronie.
Nawet jeśli wszyscy się odwrócą, ona została całkowicie sama, łącznie z tymi, których kochała i na których opierała jakieś swoje poczucie bezpieczeństwa, szczęścia, takiego szczęśliwego życia, to wszystko straciła. Czy mam takie czasem poczucie, że, że nawet jeśli wszyscy są przeciwko, to Bóg nigdy nie jest przeciwko mnie. To jeśli pozostanę wierny Bogu, to Bóg stanie w mojej obronie zawsze. Czy mam tego świadomość? I oto jest proces, proces, który jest całkowicie przeciwnie, przeciwny Zuzannie. Ona nikt jej nie pyta o zdanie, nikt jej nie pyta, nie staje w jej obronie, nikt nie próbuje przekonać sędziów czy trybunału. O, oni wszyscy już wiedzą i chcą ją zniszczyć. Tak, żeby też nie wyszło ich jakieś, jakieś kombinowanie czy kłamstwo. I wszystko się zmienia, gdy pojawia się Daniel. W pewnym momencie pojawia się Daniel, który, który staje w jej obronie. Jest młodym człowiekiem. Ona w zasadzie wydaje się, że jest już na śmierć skazana, bo karą za cudzołóstwo jest, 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 jest śmierć. I ona tak symbolizuje wszystkich tych, którzy są tymi ubogimi w oczach Pana. To znaczy czasem ludzie, pamiętacie, Bóg zawsze stawia się za ubogimi. Bóg staje w obronie sieroty, wdowy, ludzi ubogich, anawim hebrajskie, czyli ci ubodzy, ubodzy, którzy są szczególną własnością Pana. Nikt się z nimi nie liczy, nikt może ich nie poważa, ludzi, ludzie ich lekceważą, pomijają, jakoś gardzą nimi, to ludzie biedni, opuszczeni, uciskani, to osoby jakieś kalekie, osoby chore, o których nikt się nie troszczy. Bóg się o nich troszczy. I tutaj Zuzanna woła do Boga, bo, bo, bo wierzy w Jego moc, wierzy w Jego, ma nadzieję w Bogu, wierzy w moc Boga. I pojawia się Daniel, który, który staje w jej obronie i, i próbuje nie tyle powiedzieć jakieś słowo, bo mogliby go o jakiś współudział oskarżyć, nie, on próbuje poprowadzić proces, by przesłuchać świadków i dać wyrok sprawiedliwy. A więc kiedy nawet dzieje się wobec nas taka sytuacja, że nam się wszystko efekt domina sypie i zostajemy sami, zupełnie sami, to Bóg posyła Daniela. I czasem w naszym życiu pojawia się taki Daniel, czyli ktoś, kto, kto stanie w naszej obronie, ktoś, kto, kto po, pomoże nam pokazać, że, że warto Bogu zaufać, że, że rzeczywiście ci, którzy są przy Bogu, nie pozostaną bez, bez wsparcia, że ci, którzy są przy Bogu, nie są na pozycji przegranej. Bóg jest zawsze wierny. Bóg jest obecny w życiu człowieka, nawet jeśli my sobie tego nie wyobrażamy, czy jeśli nie odczuwamy tego w tym momencie. Zdać się na Pana Boga, uwierzyć w to, że Bóg naprawdę weźmie nas w swoją obronę. To jest takie niezwykłe w tej historii, w tej historii modlitwy. To, to nie jest taka trudna może modlitwa, dlatego tutaj już przerwę, tutaj już skończę, postawię kropkę. Zachęcam do tego, by otworzyć to, to, ten tekst i w tych kilku przestrzeniach przyjrzeć się sobie w kontekście mojego, mojej wierności Bogu albo mojego odejścia od Boga i wejścia w grzech, w kontekście mojego poczucia zaufania wobec Boga, ale tego, w jaki sposób ja też ratuję innych, bo czasem może mnie Pan Bóg wysyła, żebym ja był takim Danielem. Gdy wszyscy są przeciwni, to ja mogę być tym, który próbuje ratować sytuację. Daniel tam pojawia się, bo go tam Bóg posyła, bo, bo wie, że nie można inaczej. Pomyśl więc o tych kilku figurach. Zuzanna, milczący mąż, który się jakby dał, dał nabrać opowieści starców. Dalej starcy, figura tych, którzy kombinują, by ukryć siebie. I figura Daniela, który przychodzi, by ratować, chociaż wszyscy są przeciwni. Zapraszam Was do takiej modlitwy słowem i dzisiaj to spotkanie z Zuzanną. Zawsze w poniedziałki kolejna książka, w środy kolejna postać, a w piątki, a w piątki kolejna wprowadzenie do niedzielnej Ewangelii, do niedzielnych czytań. Tak wygląda taki regularny, ramowy program kanału Jaskinia Słowa. Dziękuję Wam za subskrypcję, za udział Wasz w tych spotkaniach, a już niebawem, teraz mam trochę więcej czasu przy okazji covidowej, więc planuję troszkę już Wielki Post i to, co chciałbym robić w Wielkim Poście, więc będzie też troszkę więcej tych nagrań, ale tak regularnie są te trzy i do ich słuchania, do ich komentowania też, do udostępniania, udostępniania innych bardzo wszystkich zapraszam. Życzę Wam dobrej, owocnej medytacji, dobrego, owocnego spotkania z, ze Słowem Bożym, rozmowy takiej sam na sam z Bogiem. Weźcie do ręki ołówek, Pismo Święte, może jakiś swój notes i, i śmiało do, do tego spotkania Was za, zachęcam. Odwagi. Do usłyszenia, do zobaczenia. Szczęść Boże.